Dobry wieczór. Oto spokojna medytacja na przebaczenie i pojednanie z samym sobą, która pomoże Ci wyciszyć umysł, odpuścić przeszłe napięcia i osiągnąć wewnętrzny spokój. Znajdź wygodne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się. Zamknij oczy i pozwól, aby oddech stał się spokojny i głęboki. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem uwalniasz napięcia i zmartwienia, a z każdym wdechem napełniasz się spokojem. Pozwól sobie poczuć obecność tej chwili. Wdech i wydech. Poczuj ciężar ciała spoczywającego na podłożu. Rozluźnij ramiona, dłonie, a potem twarz. Teraz wyobraź sobie, że spotykasz siebie jako przyjaciela. Zobacz swoje wnętrze z pełną życzliwością i akceptacją, jakbyś spoglądał na bliską osobę. Nie ma w tej chwili żadnego osądu, tylko czysta obecność i akceptacja. Powiedz do siebie cicho lub w myślach: wybaczam sobie wszystkie moje błędy i niedoskonałości. Wybaczam sobie chwile, w których mogłem reagować inaczej lub lepiej i przyjmuję siebie takim, jakim jestem, z całym moim doświadczeniem. Poczuj, jak słowa te otulają cię spokojem. Z każdym wdechem akceptujesz siebie coraz pełniej, a z każdym wydechem uwalniasz się od dawnych osądów. Wyobraź sobie, że odpuszczasz wszelkie ciężary związane z samokrytyką i rozluźniasz się w pełnej zgodzie ze sobą. Teraz podziękuj sobie za to, że jesteś, za siłę, którą nosisz w sobie. Powiedz: jestem wdzięczny za siebie, za swoją drogę, za swoje doświadczenia, które uczyniły mnie silniejszym i pełniejszym. Przyjmuję siebie z miłością i życzliwością. Wyobraź sobie ciepłe, miękkie światło otaczające Twoje serce. Wzmacnia Twoją wewnętrzną harmonię i tworzy przestrzeń dla spokoju, miłości i pojednania. Pozwól, aby to światło rozprzestrzeniało się na całe ciało, uspokajając każdą komórkę. Weź kilka głębszych oddechów i poczuj, jak pojednanie wypełnia cię wewnętrznym spokojem. Delikatnie poruszaj palcami, otwórz oczy, pozostając z uczuciem harmonii i pełnej akceptacji.
Jeśli podobała Ci się ta medytacja, to bardzo proszę polub i zasubskrybuj naszą telewizję Iskra Życia TV. I jeśli możesz, to również możesz w komentarzach napisać opinię, czy Ci się podobało, czy coś byś chciał zmienić. No to tyle na dzisiaj. Życzę spokojnego wieczoru, pięknej nocy i do usłyszenia. Autor Ewelina Ebenberger.